Cześć, witajcie. Dzisiaj nowe B M W X pięć G zero pięć po lifcie, zapraszam. Jakie zmiany stylistyczne z zewnątrz? Nowe lampy przednie, bardziej smukłe, bez takiego tutaj wcięcia. Przedlifty miały takie wcięcie. Nowe punkty świetlne wewnątrz lamp i lampy w pełni LEDowe. Tutaj nawet w opcji nie ma laserówek, w przedliftach były laserowe. No i podświetlany ten wielki przedni grill. No nie pokażemy tego akurat, bo robimy recenzję w ciągu dnia. Wieczorem to bardzo ładnie się prezentuje, przy czym to była opcja, ta opcja w tym samochodzie jest. Źródło napędu tym razem jest uruchomione, żebyście jeszcze mogli posłuchać diesla, bo być może to jest już ostatni diesel, co ze smutkiem niestety mówię, bo kocham diesle. No a wiadomo, w którą stronę idziemy. Idziemy w taką stronę, że diesle są odpowiedzialne za całe zło współczesnego świata, niestety, według niektórych. Mi osobiście to się nie podoba. Także tu jest diesel trzylitrowy o mocy trzystu czterdziestu koni, maksymalnym momencie obrotowym siedmiuset niutonometrów. Cztery rozpórki, jest chyba tak mocny, żeby nie wyskoczył z ramy, stąd te cztery rozpórki. Oczywiście żartuję. No i mogliście sobie przez chwilę tego diesla posłuchać. To, co lubię, to doskonale wiecie i przed chwilą wcześniej wspomniane B M W L E D, informacja w lampie zespolonej. A tak oto prezentuje się tylna część nadwozia tego ogromnego suwa, jakżeż dla mnie ładnego w tym białym kolorze. No i emblemat zdradza, z jaką wersją mamy do czynienia, X-Drive czterdzieści D. Troszkę oszukują, bo wiadomo, że pod maską trzy litry, no ale ta mocniejsza trzylitrówka ma oznaczenie nie trzydzieści, a czterdzieści. Prezentowany egzemplarz odpycha się na dwudziestkach, pirelki, rozmiar ogumienia to dwieście siedemdziesiąt pięć czterdzieści pięć, czerwone zaciski z logo M, wszyscy wiedzą, że Bawara jest z Monachium, M na felgach, mają jeszcze drugi komplet letni, on jest nieco inny aniżeli ten. No i tutaj ten emblemat, że Bawara, trzy paski Adiego i że jest z Monachium, no to informacja na błotniku. Tak się zastanawiam, po co z nadkola plastikowego wychodzi ta wypustka na zewnątrz. Tego nie wiem, może napiszcie w komentarzu, jak ktoś wie, po co to jest. Gdyby to jeszcze było do końca, to rozumiem, że miałoby służyć jako chlapacz, ale w takiej sytuacji nie wiem, zarówno z jednej, jak i z drugiej strony z tyłu takie wypustki plastikowe są. Rozmiary kufra, podobnie jak w poprzedniej wersji, się nie zmieniły. Kufer duży, pakowny, odsyłam do tamtego odcinka. Tutaj już kiedyś robiłem odcinek u <clears throat> Danusi i Tomka o X pięć G zero pięć. Przed tą G zero pięć po lifcie również mieli G zero pięć. Fani kanału zapewne pamiętają, <clears throat> także odsyłam do tamtego odcinka, kto chce obejrzeć przedliftówkę. Co tu jest? Tu jest taki prawdziwy basen pływacki, to oczywiście żart. Jeżeli lubisz jeździć na ryby, to ta dolna część jest otwierana w pełni elektrycznie. Możesz sobie tutaj usiąść i z kijem w ręku wędkować. A ten przycisk służy do regulacji zawieszenia, więc jak masz ciężkie pakunki, to możesz sobie obniżyć zawieszenie, żeby łatwiej było je można zapakować do wnętrza. Co tu jeszcze w tym kufrze? Cztery solidne kotwy do mocowania bagaży, gniazdo dwunastowoltowe, haczyk na zakupy, logo X, pewnie jakaś niewiadoma, i elektrycznie wysuwany hak.
Użyłem tego przycisku, mechanizm zaczął pracować. O właśnie, i hak się wysunął. Uwaga, trzeba uważać, żeby nie uderzyć się nogą o ten hak, ale fajnie, że on jest składany. Więc użyję tego przycisku jeszcze raz i poczekam, aż się złoży. Mechanizm pracuje. O właśnie, hak się schował. Powiem jeszcze, że samochód miał chrzest bojowy. Tomek, właściciel, w tym tygodniu zrobił już ponad sto kilometrów z lawetą, na której miał koparkę. Łączna masa ponad dwie tony. Samochód radził sobie z tym bez problemu. Co pod tą półką? A, ta półka na siłowniku. Nie, no siłowniki to jest to, co lubię. Nawet w tym miejscu mają siłownik. Duża przestrzeń, brak koła zapasowego, hak holowniczy, oby nigdy nie był potrzebny. Siatka oddzielająca część pasażerską od części bagażowej. Tu jest oczywiście roleta, znów przez przypadek otwarłem kufer. No i możliwość składania oparcia czterdzieści, dwadzieścia, czterdzieści. Wszystko tu jest elektryczne, to sprawdźmy wobec tego, jak działa zamykanie bagażnika, również elektryczne. No nie, nie pomylili się, jak jeśli chodzi o mechanizmy, najpierw zamknął się dół, a później góra. Zastanawiałem się, czy przypadkiem ten samochód się nie pomyli, oczywiście żartuję. Wersja M to trzy paski, a Diego nawet na pasach. Fotele w pełni elektrycznie regulowane. Co mnie tu zaciekawiło, że elektrycznie wysuwane zagłówki. Bartku, pokaż to. O właśnie, elektrycznie jeżdżą zagłówki. Nawet górna część oparcia również osobno elektrycznie regulowana. Postarali się tutaj dosyć mocno. Każdy bez problemu znajdzie pozycję za kierownicą, miejsca mnóstwo. Tak na piąstkę, na wysokości mojej głowy. Wybaczcie czapkę, ale jestem łysy, to zimowa pora mi nie sprzyja. Pozycja za kierownicą ergonomiczna, fotel dosyć wysoko uniesiony. Czuję się tu swobodnie, nikt tu nie będzie miał poczucia klaustrofobii i już siadam za siebie. Gdy wsiądę za siebie, również mnóstwo miejsca, taki gazetownik, stopy mieszczę swobodnie, jest tam podświetlanie, tu również dobre podświetlanie, dwie lampki LEDowe i duża taka lampa centralna, również LEDowa. Tak na piąstkę na wysokości głowy. Czy można tu podróżować w trójkę? Oczywiście, że można. Może nieco mniej ergonomiczne to miejsce środkowe. Tutaj miejsca już tylko tak na płaską dłoń, ale swobodnie się mieszczę na środku przy moim wzroście. A pamiętacie, po raz tysiąc dwieście pięćdziesiąty ósmy powiem, że metr osiemdziesiąt osiem. Co tu jeszcze? Zewnętrzne siedziska podgrzewane, trzecia strefa klimy dla pasażerów siedzących z tyłu, półeczka, półeczka, złącza U S B, gniazdo dwunastowoltowe, napęd X-Drive, a tunel środkowy praktycznie nie istnieje, więc nie przeszkadza środkowemu pasażerowi. Podłokietnik mięciutki, schowek, taki mechanizm na dwa kubki. Tutaj nie widzę przebicia, ale można sobie środkową część spokojnie złożyć, także duże przedmioty czy długie przedmioty można bez problemu transportować. Boczek drzwi przednich i tylnych, nigdzie nie szczędzili, materiały wysokiej jakości, drewniany dekor, wszystko mięciutkie, elegancko przeszyte. Po więcej szczegółów, jeśli chodzi o wnętrze, ilość miejsca, odsyłam do tego odcinka o G zero pięć. Wymiary się tych samochodów nie zmieniły, także ilość miejsca jest niemalże identyczna. Może mały minus za brak miękkiego wyściełania zarówno w przedniej kieszeni, jak i w tylnej kieszeni, ale kieszenie duże, na dużą butelkę dosyć pakowne. Jeśli chodzi o ergonomię, dwa uchwyty na kubki, gniazdo dwunastowoltowe. Te uchwyty na kubki nie tylko podgrzewane, również wentylowane. To już jest fajny bajer.
Ładny drewniany dekor w tym miejscu, ładowarka indukcyjna w tym miejscu, złącze U S B tutaj, schowek duży, złącze U S B w tym miejscu, podgumowany, czyli przedmioty nie będą się przemieszczać, do tego jeszcze LEDowo podświetlany, służący jako podłokietnik i mięciutki. Na szczęście pozostał iDrive, czyli to co lubię, selektor zmiany biegów, nie ma joysticka, kiedyś był joystick, selektor ładnie wkomponowany, nie przeszkadza, nie zajmuje miejsca, ok, może być. Przyciski regulacji trybów jazdy, start engine, wiecie o co chodzi, ręczny, elektryczny, funkcja auto hold, selektor do regulacji zawieszenia. Tak prezentuje się pilot dostępowy, że tak to powiem, do tego samochodu. Zapanowała inna tabletoza, jak widzicie, aniżeli w przedlifcie. Mi to osobiście nie przeszkadza, przywykłem do tabletów. Co mi nieco przeszkadza i od razu się rzuca w oczy, to brak fizycznych pokręteł do regulacji temperatury i dmuchawy. Osobiście lubię, jak te fizyczne pokrętła są. Po lifcie nie ma, wszystko regulowane za pomocą tabletów. Zostało tylko fizyczne pokrętło do regulacji głośności. Chwała im za to, że chociaż to zostawili. Wnętrze wykonane z eleganckich materiałów, elegancko spasowane, nic nie trzeszczy, elegancki dekor. Te strzałeczki i logo X pięć mogą zmieniać swój kolor. No i tak samo wentylacja, czy podgrzewanie fotela, czy podgrzewanie wieńca kierownicy, wszystko uruchamiamy dotykowo. Niestety brak fizycznych przycisków. Lubię, jak takie przyciski fizyczne się znajdują. Ten dotykowy panel klimatyzacji, on jest duży, czytelny, wygodny, ale trzeba do niego przywyknąć. Wszystko regulowane jest dotykowo na tablecie. Przypomnę się, wolę osobiście, jak są fizyczne pokrętła. Łączny przebieg tej Bawarii to tysiąc dziewięć kilometrów, co możecie zauważyć aktualnie na tym dużym tablecie przed kierowcą. I w tym miejscu pragnę bardzo serdecznie jeszcze raz podziękować Danusi i Tomkowi za zaproszenie mnie do wykonania tej recenzji. Zadzwonili do mnie od razu w poprzedni czwartek, gdy odebrali ten samochód. Powiedziałem, niech się nim troszkę nacieszą, troszkę pojeżdżą, żeby mieli już własne przemyślenia na jego temat. No i przyjechałem po kilku dniach, samochód tysiąc na liczniku i w tym momencie możemy śmiało już robić recenzję. System kamer trzysta sześćdziesiąt stopni, bardzo ładny obraz, linie statyczne, linie dynamiczne, boczne odwzorowanie samochodu. Tutaj nutka, to jest piesek należący właśnie do Danusi i Tomka, który cały czas nas pilnuje, pewnie przez to, żebyśmy tego samochodu nie chcieli porwać. Oczywiście nie mamy takich zamiarów. W tym modelu oczywiście znajduje się również asystent cofania i podobnie jak w G zero pięć przed lifcie, pokazywałem to w tamtym filmie, nie chcę dublować materiału, ten samochód może ostatnie pięćdziesiąt metrów jechać sam. Przed chwilą pokazywałem Wam hak i mówiłem, że Tomek już zrobił chrzest bojowy, jeśli chodzi o ciężką przyczepę, bo taką ciągnął. Możemy sobie tutaj podejrzeć sprzęg. O właśnie, bardzo wygodne, jeżeli zapniesz przyczepę, to widzisz, co tam się z tyłu za samochodem dzieje. A jaka jest opinia właścicieli o tym samochodzie, to już Wam mówię. Otóż właściciele twierdzą, że samochód jest lepiej wykonany aniżeli przedlift, jest cichszy, jest mocniejszy i nieco mniej pali. No to dobrze, każda kolejna generacja powinna być lepsza od poprzedniej. A że oni prawie sto pięćdziesiąt tysięcy kilometrów pokonali przed liftem, no to myślę, że wiedzą, co mówią. Powiem tak, no to, że jest mocniejszy, to nie powinno dziwić, bo tamta miała dwieście sześćdziesiąt pięć koni, a ta ma trzysta czterdzieści, ta ma siedemset niutonometrów, a tamta miała no, poniżej sześciuset chyba, o ile dobrze pamiętam. Natomiast pozostałe rzeczy, to, że jest cichszy i mniej pali, no to bardzo fajnie. Jeżeli jest mocniejszy, a mniej pali, to znaczy, że B M W podąża w dobrym kierunku.
No i dobrze działa regulacja gestami, bo przed chwilą tutaj gestykulowałem, a nie powinienem gestykulować w czasie recenzji, no ale od czasu do czasu to robię, jak widzicie. No i yy, pogłosiłem przez przypadek radio. Wracając jeszcze do menu, jest czytelne, bardzo, bardzo mocno rozbudowane Android Auto, Apple CarPlay. Te aplikacje oczywiście są w tej klasie auta, muszą być i działają znakomicie bezprzewodowo. Dobrze, że jest iDrive, jak widzicie właśnie bawię się iDrive'em. Płynnie działa, nie tnie się. To samo jeśli chodzi o nawigację, dobre zoomowanie. Także multimedia najwyższych lotów. Muszę to powiedzieć, jeśli chodzi o multimedia, nie obyło się bez pewnej wpadki. Tak, tak, panowie z Monachium, myśmy już dawno, dawno temu tu w kraju nad Wisłą zeszli z drzewa, potrafimy się posługiwać sztućcami, więc wypadałoby, że jeżeli sprzedajecie samochód na rynku polskim za grube siano, żeby sterowanie głosowe było w języku polskim. Nie było w przedlifcie, nie szło się tego doczekać. Podobno B M W obiecało, podobno, że to się pojawi w polifcie. To jest polift i w dalszym ciągu nie ma sterowania głosowego w języku polskim. A jak jest w ruchu miejskim? Powiem, że w ruchu miejskim jest świetnie. Nie czuć masy tego auta, jego wielkich gabarytów. Samochód jest zwinny, dynamiczny. Gdy tylko potrzebujesz mocy, od razu się katapultuje. X-Drive powoduje, że nie straciłem kontroli nad tym samochodem. Nie wpadłem w poślizg, prowadzi się wyśmienicie i to, co mówię, z dużą lekkością i łatwością można nim jeździć po mieście. Skrzynia, gdy tylko tego potrzebujesz, od razu zrzuca i samochód się katapultuje. No ale tym samochodem chce się jeździć szybko, więc zmierzamy w kierunku autostrady. Oczywiście u nas są limity, jak są limity, to szybciej jak sto czterdzieści nie pojedziemy. No ale sto czterdzieści to i tak jest znacznie lepiej aniżeli pięćdziesiąt w mieście. Co tu jeszcze jest ciekawego, jest bardzo elegancki head-up display, tego Wam nie pokażę, kamera tego nie przeniesie, musicie mi uwierzyć na słowo. Informuje praktycznie o wszystkim, co się dzieje w samochodzie. Wszystkie te informacje, które są na tym czytelnym wyświetlaczu centralnym, również są przekazywane poprzez head-up display i nie musisz wtedy odrywać wzroku od jezdni. Takie oto króćce są w tym miejscu do regulowania nawiewu. W tej pozycji kratka nawiewu otwarta, przekręcisz w lewo, kratka nawiewu zamknięta. Prezentowany egzemplarz jest wyposażony w wielogłośnikowy zestaw audio Harman Kardon. Wierzcie mi, że gra bosko, no ale ze względu na prawa autorskie żadnego utworu nie możemy Wam zademonstrować. I zgodnie z tym, co przekazali mi właściciele, w przedlifcie również mieli Harman Kardon, ale twierdzą, że jakby w tej ten dźwięk jest lepszy. Z takich bajerów, to oczywiście cudzysłów, które nie są nam niezbędne w codziennej eksploatacji, no to ambientowe podświetlanie w polifcie i jeszcze raz tyle kolorów, co w przedlifcie. Widać, że się rozwijają. No i przed nami autostrada A dwa, okolice Konina, pokaz dynamiki pięćdziesiąt sto czterdzieści na razie w normalnym drive'ie.
Istny wariat. To nie jest duży rodzinny S U V, to jest po prostu M K. Do tego jeszcze świetny dźwięk, ale to była opcja o nazwie aktywny wydech. Tak to jest przynajmniej w konfiguratorze tego konkretnego egzemplarza i teraz nie wiem, czy to jest rzeczywiście M wydech, czy to jest M głośnik. Tutaj utwierdźcie mnie w przekonaniu w komentarzu, co to dokładnie jest. Niemniej jednak brzmi to świetnie. Prowadzi się perfekcyjnie. Ten samochód mknie sto czterdzieści z taką łatwością, z taką lekkością i robi to w tak komfortowy sposób, że nie patrząc na licznik mógłbym powiedzieć, że jedziemy sto na godzinę, a nie sto czterdzieści. Perfekcyjne dopracowanie całości. Jak mogliście zauważyć, tysiąc dziewięćset na obrotomierzu, ośmiobiegowy automat. Samochód absolutnie się nie męczy przy stu czterdziestu, z wielką łatwością i lekkością się przemieszcza, wręcz prosi się o drogi bez limitu prędkości. A jak to jest realnie z hałasem, to spójrzcie na ten prosty sonometr. Dodam jeszcze, że mamy cały czas włączony ten aktywny wydech. I powiem tak, po ustabilizowaniu prędkości on sobie tylko gdzieś tam delikatnie z tyłu mruczy, że tak to nazwę, ale już milknę. No właśnie, i ten ogromnych rozmiarów pudełkowaty rodzinny S U V przy stu czterdziestu dzisiaj, a nie stu dwudziestu, bo nie jesteśmy na S C, tylko na autostradzie, potrafi zejść znacznie poniżej sześćdziesięciu decybeli i tu w pełni się zgadzam z właścicielami, że ten samochód jest znacznie cichszy aniżeli jego poprzednik. A prowadzi się, powtórzę się, wręcz fenomenalnie, duże, szybkie ruchy kierownicą, nic go nie jest w stanie zmącić, że tak powiem. Żadnych wychyłów karoserii praktycznie przy takich nastawach, jakie ma prezentowany egzemplarz. I tradycyjnie zawinęliśmy się na wiadukcie, magiczny przycisk Sport, o właśnie, wszystko na czerwono, Sport Individual, skonfigurowany przez właścicieli, nic nie chcę zmieniać, jadę sobie w sporcie, od razu trzyma go na wyższych obrotach, tak około dwa i pół tysiąca, ale tu jest jeszcze sześćdziesiąt na odcinku dojazdowym, nie chcę szaleć, jak tylko skończy mi się odcinek dojazdowy, to zobaczycie pokaz dynamiki w sporcie sześćdziesiąt sto czterdzieści. Jeszcze tylko małą chwilkę i za chwilę się okaże, czy to rodzinny S U V, czy to sportowiec. O właśnie, już w tym miejscu. No i moja prawa stopa wędruje w podłogę. No świetnie i jeszcze ta charakterystyka wydechu, aczkolwiek dużej różnicy nie było między drive'em a sportem, ale burczenie z wydechu było po prostu fenomenalne, jakbym tutaj M pięć jechał, a nie X pięć. Tak jeszcze sprawdzając wszystko, co mogę sprawdzić, to wydaje mi się, że przedlift miał dwie podwójne dysze spryskiwaczy, a tutaj polift ma trzy podwójne. Tak mi się wydaje, nie jestem do końca przekonany. Utwierdźcie mnie w komentarzu, czy mam rację, czy nie. Aktualnie pokonałem sześćdziesiąt kilometrów tym samochodem, osiem przecinek dziewięć średnie spalanie. To nieco lepiej niż właściciele, u właścicieli to było dziewięć przecinek osiem, no ale jak doskonale wiecie, Moja noga generalnie lekka, pomimo tego, że byliśmy nim ze trzydzieści kilometrów na autostradzie. W tej chwili żeśmy na chwilkę zjechali z autostrady, robiąc tą recenzję, żeby Wam to pokazać. dziewięć litrów, jak na masę, wielkość i moc tego samochodu, to myślę w pełni akceptowalna wartość. To menu jest przepastne i można by tutaj kilka dni siedzieć i pewnie osobny film o tym zrobić. Nie chcę tego filmu przedłużać, bo od Was mam informację zwrotną, że lubicie takie filmy rzędu piętnaście minut. Ten na pewno będzie dłuższy, no ale coś tutaj muszę pokazać. Oczywiście za pomocą iDrive'a, którego lubię, wyświetlacze. Wyświetlacz head-up i tyle różnych rzeczy można sobie dowolnie ustawiać i konfigurować w zależności co kto preferuje. Wspomnę jeszcze raz, że ten wyświetlacz head-up naprawdę mnóstwo informacji przekazuje i są one naprawdę czytelne. I tak samo ustawienia head-upa możesz sobie konfigurować z wyświetlacza centralnego przed kierowcą, layout, kolejne widoki ekranów, jakie kto preferuje. Tych możliwości jest tutaj naprawdę całe mnóstwo. Mnóstwo asyst kierowcy, no ale to chyba nikogo nie dziwi. Można by o tym spokojnie zrobić kolejny film, powtórzę się, nie chcę tego filmu po prostu przedłużać. No i dwa zdania tytułem podsumowania. Po prostu świetny samochód. Nie jechałem żadnym nowym S U V-em tej wielkości, który by się tak zwinnie prowadził jak ten. Szybki, świetnie wykonany, świetnie wyposażony, przestronny, po prostu cudny. Mogę im nawet wybaczyć to, że stery głosowe nie są w języku polskim, aczkolwiek mnie to troszkę boli. Mogę im wybaczyć również to, że nie ma fizycznych pokręteł do klimatyzacji. No i mogę im wybaczyć to, że z tyłu nie ma tych manetek do składania oparcia tylnej kanapy. Okej, samochód jest po prostu cudny, mogę o tych rzeczach zapomnieć. No a z tej racji, że jutro jest Wigilia, to życzę Wam zdrowych, spokojnych świąt Bożego Narodzenia, takich samochodów pod choinką, taniego paliwa, tanich parkingów, brak stref czystego transportu. Spędźcie je w miłym rodzinnym gronie. Dziękuję właścicielom jeszcze raz za udostępnienie mi tego samochodu do recenzji i do następnego. Cześć. No i może jeszcze jedno przypomnienie. Pamiętajcie, kto jeszcze nie napisał komentarza pod odcinkiem mikołajkowym, to może ten komentarz napisać i wtedy weźmiecie udział w losowaniu vouchera do Hotel Restauracja Słoneczna. Przypominam o tym konkursie.